Nie, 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 czekaj, czekaj. Równo. Nie,
Łożę.
O tak, dobrze.
Słuchajcie, bardzo dobry czas. pięć minut trzydzieści cztery sekundy i dwadzieścia setnych, ale dwa razy zerwana linka, co oznacza, że mamy pięć pięćdziesiąt cztery.
To dobrze?
Możemy jeszcze. No słuchajcie, no trzeba wrócić, nie?
Ta, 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 bo teraz było takie, wiesz...
Teraz cztery minuty macie na powrót. Słuchajcie, trzy minuty i cztery sekundy.
Jedziemy do Pragi, stolicy Czech.
Na początek chcę podziękować wszystkim za zaangażowanie. Tutaj mamy portret e, siostry jednej z tu z uczestniczek. E, bardzo ładny portret. E, wszystko jak najbardziej jest w porządku. Tło jest bardzo neutralne. Osoba dobrze ustawiona, nie jest na środku centralnie, jest w miarę tutaj w mocnym punkcie, gdzie wzrok się skupia przede wszystkim na twarzy, nic nie rozprasza tego portretu. Ładnie tutaj buźka jest uświetlona, światłocień, wszystko co trzeba jest.
Za tymi oknami najpiękniejsza sala, sala Władysławowska. To jest ten akcent Litwa, Polska, Czechy. Czyli Władysław Jagiellończyk, syn Kazimierza, który od tysiąc czterysta siedemdziesiątego piątego roku był królem czeskim i węgierskim.
Jeśli chodzi o kompozycję, tutaj mamy taki problem, że nie ma powietrza tutaj. Nie ma, nie ma miejsca, zdjęcie jest ucięte tuż przy głowie. Kolejne zdjęcie to jest, powiedzmy, połączenie architektury z, z, ze zdjęciem ulicznym. Wybrałem to zdjęcie, ponieważ to jest zdjęcie zrobione komórką.
Polska, Polska.
Litwa.
Litwa. Labas?
Labas. Viso gero.
Fajną kompozycję. No i tutaj dla kolegi za, za zaangażowanie. Generalnie większość tych zdjęć z dworca, halo. Zdjęć z dworca mi się podobało, ale no, to wygrało i jest najlepsze. Pokażmy to jeszcze raz.
Ja.
Właśnie to właśnie
To jest pierwsze?
Nie, przepraszam, nie ma, nie ma pierwszego, drugiego, wszyscy są wygranymi. No i, i to zdjęcie oczywiście koleżanki wcześniej zapomniałem pokazać, to jest to piękne zdjęcie, również z dworca. Czyli opłaca się chodzić na dworca.
To się nazywa balonowa bitwa. Niektórzy już znają. Drużyna żółtych będzie i drużyna niebieskich. Każdy musi sobie nadmuchać balonik i przywiązać go takim cienkim sznureczkiem na wysokości kostki do nogi. Obojętnie do prawej albo do lewej. Trzeba je przydepnąć tak, żeby pękły.
Z tą nogą nawet.
Na je- z jedną
Dobra, to my mamy jakąś taktykę czy nie?
No. Bić i łamać!
Nie złapali.
Ej, голубой wśród was, chodź tu!
Ale to jest szpieg.
Szpieg. Tak, szpieg, ja teraz wiem, co teraz oni będą robić.
Ogłaszam, wygrała drużyna żółtych! Brawo!